Witajcie. E, tutaj piątek. Chciałam Wam pokazać moje akwarium, które po prostu jest w kolorze zielonym. Mimo tutaj tego nie widać, ale tak jest. E, e, jest e, Ludwigia, którą kupiłam niedawno in vitro. Korzeń już leży. Bocie się zrobiły już mniej płochliwe. Teraz akurat nie ma ich, nie widać ich, ale, ale są. O, sobie poszły. Wszystko jest ok, woda jest zielona, ale woda nie jest mętna. Nie wiem dlaczego, nie wiem jakim to sposobem się tak dzieje. Dwie platyski są w ciąży, ta czerwona i ta, i ta. Mm, nie mam pomysłów już na to akwarium. Podmieniłam pięćdziesiąt procent wody dwa dni temu i woda jest z powrotem robi się totalnie zielona. Normalnie kolor zielony to już nienawidzę tego koloru, już mi tak zbrzydł, że szok. Hmm, powiedzcie mi, jaki to jest sposób na to, że woda jest zielona, nie jest mętna. No nie wiem dlaczego. Mi się wydaje, że jak jest woda zielona, to chyba jest mętna, moja jest klarowna. Coś białe jeszcze tutaj istnieje, jest, no ale nie mam pomysłu. Nie wiem, co się dzieje z tym, z tą wodą już. Co tu zrobić z nią, żeby nie była zielona. Jeśli chodzi o, filtr, o filtrację, no to mam zamiar kupić filtr, ale nie wiem, czy kubeł, kubeł, kubełkowy, nie, kaskadowy. Nie wiem, czy kupię kaskadowy, dlatego że problem jest właśnie z tym, żeby pokrywę trzeba by było wycinać, a ja za bardzo nie mam ochoty jej wycinać. Tak trochę sobie tutaj psuć aranżację nie ma sensu, więc może kupię jakiś wewnętrzny, lepszy, nie wiem, na kubełkowym to ja totalnie się nie znam i raczej na to nie pójdę. A więc życzę, życzę wszystkim miłego weekendu. Hmm, trzymajcie się ciepło, bo u nas wichura masakra. Zimno, śnieżno, yy, więc papa.